Dzień dobry, kochani! Jakiś czas mnie nie było. W ogóle, Boże, komputer mi chodzi strasznie głośno. Nie wiem, czy wy to słyszycie. O, i jeszcze w dodatku ktoś do mnie pisze. Ojejku, jejku, no tak, jesteś brudna i pryszczata. No ale tak to jest, kochani, tak to jest, jak tutaj sobie chodzimy po dżungli, pies szczeka na krzaki i szczeka na jakieś dziwne budowle. I powiem wam szczerze, że on najszczęśliwszy to chyba nie jest, więc mm, widziałam tu opcję wyślij do domu gdzieś, ale teraz pewnie jej nie znajdę, prawda? No nie, jest opcja wyślij do domu. Dobrze, to wyślemy go do domu, żeby nam tu biedny nie chodził głodny, nieszczęśliwy i wystraszony, bo tak coś mi się wydaje, że on się boi tutaj tych krzaków albo tego, co w tych krzakach siedzi. W związku z czym pieso pójdzie do domu. My mamy się, no cóż, mamy się tak, jak się mamy. Tu mamy jakieś jedzonko. Coś na szybko wciągniemy, jakiś jogurcik, zabawy nam brakuje, jesteśmy brudni, tu chodzi pan em, kościsty. No ale będziemy dalej zwiedzać tę naszą świątynię. Chociaż myślę, że ona nie jest za duża i nie zajmie nam to jakoś megastycznie dużo czasu, ale trochę ją pozwiedzać by wypadało. Ja tutaj tę naszą e, dziewczynę bym do przekopania zatrudniła. A jeśli chodzi o Huckleberry'ego, no to jemu też higieny brakuje i też jest głodny. Dobra, Huck. Proszę bardzo. E, szybkie śniadanko. I zaraz sobie popłyniesz tutaj na dół, to może cię to trochę wykąpie. Jezu, dlaczego tu jest tak ciemno? Nie wiem, co się dzieje, co się dzieje, dlaczego tu jest tak ciemno? Czy tobie się udało coś tu odkryć, czy w ogóle po prostu olałeś? Aha, złóż glify liście, złóż... To może złożymy grot, tak wiecie, bo zawsze składam liście, to tak dla odmiany. E, złożymy grot, zaryzykujemy, może coś tu się wydarzy przyjemnego lub nie, trudno wyczuć. Jeszcze nie skorzystałeś, kurczę, może warto by było, zanim cię poślę na dół, to żebyś skorzystał z krzaka, ale nie, w sumie nie wygląda to tak, jakbyś musiał. Tu w ogóle z panem Kościstym, moja droga, mogłabyś pogadać. Ale nie mogę go złapać. <laughs> Haha, zabawne powitanie. Przepraszam, musiałam się napić, bo mi zaschło w ustach, a woda wydaje w butelce dziwne dźwięki. No dobra. Słuchajcie, nie może być za różowo. O, widzę, że jednak sobie tutaj popływasz, żeby przekopać to stanowisko. To dobrze, bo myślałam, że nie będziesz musiała pływać, żeby to zrobić, a to zawsze ci trochę higienę podniesie i zabawę, więc wręcz idealnie bym powiedziała.
O, Huck też już idzie, ale zignorował pana Kościstego. No dobra, dobra. Wspaniale. O, Huck, widzę, że ty coraz lepiej już teraz pływasz. My musimy mu rozwinąć logikę i charyzmę i właściwie to ja się nad tym zacząć skupiać powinnam, ale wiecie, zawsze kopanie skarbów wydawało mi się zabawniejsze. Huck, kto dzwoni? Pewnie pan dyrektor. Jak znam życie. No nic. O, <laughs> a jednak, jednak się zorientowałeś, że zobaczyłeś szkielet. No dobra, chwilę ci to zajęło. I nasza dziewczyna ma już piąty poziom wiedzy archeologicznej. No, no, no. Aha, jakiś sim nam zmarł. No, przykro mi. Nie wiem, o kim mowa. Musieliśmy kogoś... Serio? To był twój przyjaciel? No dobra. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Może znajdę jego ducha tutaj? Ojej! No to faktycznie przykre. Ciekawe, co się stało, bo on w sumie to młody był. O kurcze. O kurcze. Ale wciąż może jechać z nami na urlop. Uuu, to chyba było niezbyt mądre, co teraz zrobiłeś. To znaczy to, co teraz ja zrobiłam, ale chyba żyjesz, chyba nic ci nie jest. Było blisko, tak, prawie, prawie. No dobrze, jednak czasami masz szczęście, mój drogi. No mogłam się spodziewać tego, że grot nie zadziała, ale, ale wiecie, nie ma ryzyka, nie ma zabawy. Dobrze, chodź, mój drogi, podnieś tutaj y, tych panów zapylonych, bo oni mogą się przydać w razie następnego nieudanego użycia y, glifu. Y, I przekop, mój drogi, tutaj tą kubkę nieszczęścia, a to dlatego, że chciałabym, żebyś tą wiedzę archeologiczną jeszcze rozwijał, a to ci chyba ją podnosi, więc y, fantastycznie. Emma, jak widzę, rozmawia z panem Kościstym. O, i to jeszcze w dodatku się z nim spotkała. <laughs> No uroczo. Naprawdę. E, popraw mu w takim razie humor, ochlap go, dobra. A, i widzisz, i ty teraz musisz do kibelka. To skorzystamy jeszcze z tego, że jesteś całkiem blisko i cię do tego kibelka wyślemy. Na wieś, moja droga. Nie wiem, czy coś znalazłaś w tej kupce piachu. Hmm, chyba nic specjalnego. Ale tu jeszcze były jakieś, bo ja je zostawiłam specjalnie dla ciebie. Dlaczego tu jest tak ciemno? Co tu się stanęło? Jak tu ostatnio grałam, to tak ciemno nie było. O, Emma osiągnęła drugi poziom kultury Salwa. Jezu, ja nic nie widzę tutaj. Nie, nic tu nie ma. Ja myślałam, że ja tu jakieś kubki dla ciebie do przekopania, Emma, zostawiłam. No trudno.
A ty, mój drogi, widzę, już przekopałeś, tak? Udało ci się. No to Emma, chodź tu, schowaj to coś do wyposażenia i zabieramy się za badanie kolejnych. Chodź tu, mój drogi, zbadaj. Co w ogóle znalazłeś? Jakąś maskę. No dobrze, będziemy weryfikować, nie ma sprawy. Emma, chodź tu, ty będziesz badać to. Och, i towarzystwa ci brakuje. No nie martw się, mój drogi, Emma zaraz przyjdzie. A co ty masz za... Chciałbyś ugasić ogień, chciałbyś dostrzec pozytywy i chciałbyś... A? A myślę, że ty chcesz się z Gregiem zaprzyjaźnić? A tu widzę taka zmiana koncepcji. No dobrze, pomyślimy o tym, pomyślimy. Um, odkryłeś, że ten mechanizm otwiera bramę. No wspaniale, aktywuj, a złóż ofiarę glifowi liście. Robisz się, kochany, coraz zdolniejszy, widzę. I chyba ci się nawet udało. Łatwo poszło. Jestem pod wrażeniem. No to chodź tu, kochany, przekopiemy skałkę i pogadamy chyba z tymi trzema chłopami. Zbadamy sobie ich. O, widzę, że tutaj jest takich więcej. No dobra, to widzę, że tego badania to tak trochę nas tutaj będzie. Kochana, <sighs> ty miałaś skorzystać z toalety, ale coś ci chyba nie wyszło. No trudno, to będziesz robić w majtki, no, takie życie. Dobrze, że on się przynajmniej dobrze czuje. A swoją drogą ja mu muszę też jeszcze coś powykupować, tylko nie pamiętam. O, Dzień Pirata. Chodź tu, kochana, to wiesz co, jak tu przyjdziesz i tam sobie obejrzysz, to porozm... O, pociesz go po śmierci i wymień się pirackimi opowieściami. Troszeczkę o piratach tutaj pogadamy sobie. I tak myślę, no kurczę, nie wiem, co bym chciała, żeby oni robili w dzisiejszym odcinku, oprócz oczywiście ogarnięcia tej świątyni. Moja droga, czy tobie się tu udało coś ogarnąć? Tak. Udało ci się ogarnąć i stwierdzić, e, nic nie działa. Wszystko jest beznadziejne. I ja muszę siku. Wiecie co, jak ja muszę siku, to ja się czuję tak jak ona. <laughs> O. Dobrze, możesz porozmawiaj z nią o małżeństwie. W sumie? Ojoj, jej się to chyba nie spodobało. Ajajaj, a bo ty tak tylko gadasz, a tu nic z tego nie będzie i w ogóle przestań. <laughs> Nie no, po prostu. Nie, jeszcze mi się teraz po, po ten... Jeszcze mi się teraz pokłócą, bo ona jest nieswoja. Mm, nie to smutne.
Dobrze, pochwal piracki sznyt i spytaj, co przewiał wiatr i idź skorzystać z krzaka, bo po prostu tu się zaraz wydarzy jakaś e, tragedia. Co, co my tu możemy? Aha, pociągnij za broń wojownika z lewej. To miło, że wiesz, że możesz pociągnąć za broń wojownika z lewej. I co się stało? O, coś się stało, ale nie... A, otworzyło! No proszę, wow, o lol. Nie no, słuchajcie, to, to, to jest jakaś taka szybka akcja, bym powiedziała. Tu już nie muszę tych ogarniać, tych trzech chłopków i tego słupka? Coś takiego? No dobra, to idziemy dalej. Idziemy dalej, póki się, mój drogi, dobrze czujesz. Chodź tu. Przekop stanowisko archeologiczne. Nie chce mi się, e, wiecie, tak kopać go jakoś e, dramatycznie uważnie przekopywać, ale widzę, że tu już mamy naszą skrzynię. Tu już doszliśmy do końca. Wszystko jest pięknie i wszystko jest wspaniale. Nie, no po prostu poszło szybko jak z procy. Nie żebym narzekała, absolutnie nie. Jestem strasznie ciekawa, czy ty dojdziesz do tego krzaczka, czy się zsikasz. Zsikasz się. Jesteś jeszcze daleko. Nie dasz rady. Nie zdążysz, nie dojdziesz. E, cóż, life is brutal. Co, znalazłeś czaszkę? Czy chciałbyś? Uuu! A taki strzyk i skrzyków, a to, to, to tego czegoś to ja jeszcze nie znam. O, jakie one słodkie, jakie urocze, ojej. Dobrze, że miałaś to coś przy sobie i ciku. Jeszcze, widzicie, jeszcze jej ten... Yy... Gdzie ty chcesz to siku robić, dziewczyno? Tu masz krzaczek bliżej. Zdecydowanie bliżej masz krzaczek. No, tylko się nie utop po drodze. A ty, mój drogi, jak ci idzie? Powoli. W ogóle, który poziom ty masz tej d, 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 archeologii? D, d, d? Uuu, to już niedługo będziemy mieli maksa. Za to jeśli chodzi o logikę, to jest kiepsko. A potrzebujemy logikę na maksa i potrzebujemy charyzmę na maksa i jeśli dobrze pamiętam, to chyba wędkarstwo? Nie jestem pewna, a mogę, mogę, mogę coś źle pamiętać. Będę musiała to sprawdzić. No dobra. A, no dobra. O Jezu, co mi tutaj tak skacze? Czemu mi tutaj tak skacze? W ogóle ojejku, jejku. A mi się dzisiaj nie podoba to wszystko. Otwórz skrzynię skarbów. I tą drugą mniejszą też otwórz. No i potem na sam koniec zostawimy sobie tą największą i najwspanialszą, ale najpierw sprawdzimy, czy ona doszła, znaczy dopłynęła, czy jeszcze nie. Dysząca tragedia! Emma jest cała spocona i czuje się okropnie. Czy to wystarczająco jasny znak, żeby stwierdzić, że nie lubi pracować nad sprawnością? <laughs> Dziewczyno, ty pływasz w zimnej wodzie.
I chce ci się siku. I dlatego masz nie lubić sprawności fizycznej. Nie, moi drodzy, bo to jest bez sensu. Ona po prostu jest... Siku jej się chce. I nie lubi pływać, bo w wodzie siku chce się bardziej. No, matko boska. Nie lubi pływać z pełnym pęcherzem. Ja też nie lubię. Normalne. Dlaczego to tak skacze? Przestań skakać! Zobaczymy. No, chciałam zobaczyć, co znalazłeś. Mm? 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 Trochę simoleonów, jakiś ekwipunek odkrywcy. No dobra, czyli nic ciekawego zasadniczo. Ale tu została jeszcze jedna skrzynka. Jezu, dlaczego ktoś do mnie cały czas pisze? Yy, ale ja dzisiaj jestem marudna. Bardziej niż zwykle chyba. Chodź, otwórz też skrzynkę. Otwórz tę błyszczącą skrzynię skarbu. Tu na pewno będzie coś wspaniałego. Odkrywanie świątyni zakończone. Huckleberry znalazł najwspanialszy skarb świątyni. Sim powinien się rozejrzeć za innymi tajemnicami, jakie może skrywać budowla, zanim zdecyduje się ją opuścić. O, chyba już wszystko obejrzeliśmy. Ale mamy fajną żabę. Drogą. I mamy złoty relikt strażnika Balam, Balam, Balam. Samocha, Samocha. Nie wiem, czy to, to, nie wiem, do czego to można dołączyć, ale mamy. Yy, mój drogi, a tak poza tym to otwórz trzy rzadkie omisjańskie skrzynie. Jedna została otwarta. Aktywuj mistyczny relikt pięć razy. Znajdź pięć omisjańskich skarbów. Wow, co to było? Chyba mamy burzę. Gdzie ty idziesz, dziewczyno? Weź mnie nie... Dziewczyno, przestań, przestań, przestań. Tu masz krzaczek, nawieź krzaczek. Jezu. Nie, no nie mogę. No nie, nie, no, no nie, no, no ona jest twarda. Słuchajcie, ona jest twarda, ona jest twarda, ona dojdzie. Ona da radę. Bo wiecie, nie będzie robić w krzaczku, bo w krzaczku jest zimno i mokro, w związku z czym dojdzie do y, toalety. Dojdzie, na pewno. A on idzie coś zjeść. Wcale mu się nie dziwię. No dobrze, ale kochani, ponieważ jak widzicie nie sprzyja nam pogoda w tym całym zwiedzaniu, to ja ich chyba wyślę na kwaterę i może każę im trochę porozwijać, wiecie, umiejętności. No skoro już tu są, to mm, naprawdę ona chyba dojdzie. Znaczy dojdzie i zsika się pod tym, yy, pod łazienką, ale, ale dojdzie. Nic jej nie powstrzyma.
Ani węże, ani dzikie zwierzęta, ani woda, ani y, pioruny, ani długa droga. Nic jej nie powstrzyma, dojdzie do toalety i zrobi pod toaletą. W majtki. Czad. No, a jeśli chodzi o ciebie, to widzę, że też dochodzisz. W sensie powolutku zbliżasz się. Co teraz? Biegnij do najbliższego pomieszczenia. No, świetny pomysł. Jesteś w pomieszczeniu. Tak gdybyś nie zauważył. Dobrze, że psa wysłaliśmy do domu. Yy, chodź tu, mój drogi, bo widzę, że możemy zebrać rośliny uprawne. Potem yy, zjedz coś na szybko. Mogą być płatki zbożowe. Schowaj to do wyposażenia. Schowaj do wyposażenia namiot. Wow! Eee, tu nie ma dachu? A okej, bo tu nie ma dachu. No dobra, dobra, no okej. Bo myślałam, że jest dach. Jak nie ma, to nie ma, to gorzej. I słuchajcie, będziemy wracać na kwaterę, bo tu się naprawdę dzieje źle. Kochana, daleko jeszcze? <laughs> No po prostu nie mogę, no nie wrócę na kwaterę, dopóki nie zobaczę, jak ona korzysta z tej toalety. Zobaczcie, nawet wąż jej nie powstrzyma. Mówiłam. Mówiłam. O, widzicie? Nie powstrzymał jej. Musi sprawdzić na Google, na mapach Google, gdzie jest toaleta i zapewniam was, że dojdzie. A ty? Radzisz sobie? Dasz radę? Słuchaj, jesteś w spodenkach kąpielowych, więc nie zmokniesz. Znaczy zmokniesz, ale nie powinno ci to przeszkadzać jakoś nadmiernie. A widzisz, i jeszcze, jeszcze jak zjesz i schowasz to wszystko, to nawieś krzaczek, może tobie się to uda. I wiesz co? I jeszcze umyj się w deszczu. A co? Hmm. Jestem ślepa i nie widzę tej opcji. Siku! Nawieś! Aha, już to zrobiłeś. Okej, nieważne. Szkoda, że nie mogę tego wyrzucić. Dobra. Yy, sprawdzam, jak się... Aha. No, mówiłam, że się zsikasz pod łazienką. Mówiłam, mówiłam, uprzedzałam. Chodź, weź sobie prysznic. Albo nie, wiesz co, nie bierz prysznica, wracamy na kwaterę, bo denerwujecie mnie. O, Dante. Weź się z nim pobaw. No dobra, ale słuchajcie, skoro sytuacja wygląda tak, jak wygląda, to ja może zrobię tak. Wyślę tutaj, zmyj z siebie morską sól, moja droga, a potem zobaczymy, czy mamy tutaj jakieś resztki. Wydaje mi się, że coś powinniśmy mieć, ale chyba nie.
E, mój drogi, myślę, że ty powinieneś przygotować wyżerkę, chociaż ty też musisz się wykąpać, ale w pierwszej kolejności przygotuj wyżerkę. Może to być to kuranto, czy, czy co to jest dla rodziny. Dla psa też. A czy możesz przygotować osobny posiłek dla psa? Mhm. Przygotuj danie dla, dla zwierzaka. Wiesz co, ale to może ona zrobi, bo to w sumie to jest jej pies. Jak się wykąpie, jak się trochę lepiej poczuje przez chwilkę, bo widzę, że ona naprawdę nie czuje się najlepiej, jest bardzo, bardzo nieszczęśliwa. Myślę, że kąpiel dobrze jej zrobi mimo wszystko. Yy, dlaczego, dlaczego zgubiliśmy miskę w ogóle? No bo wiecie, tak to jest. Simowie wszystko wszędzie mm, zostawiają. O, ćwiczę archeologiczną ale analizę. Wspaniale. Wydobądź skamielinę. Coś tu jeszcze mamy fajnego? Tak, mamy, ale to podasz swojemu chłopakowi, bo on się musi rozwijać. <laughs> Bardziej od ciebie. Dobrze, kochana, to jak się wykąpiesz, to poproszę cię, żebyś yy, zrobiła jedzenie dla naszego pieska. Ojej, dlaczego nie możesz? A, ty nie masz umiejętności gotowania. No dobrze, no to przykro mi, mój drogi, to będzie jednak zadanie dla ciebie. Dla Dantego oczywiście. Ojej. Ojej. A bo tu nie ma kuchenki. O. No to trudno, to zrobimy to inaczej. Weź porcję, mój drogi. I odłóż. Mhm. To będzie danie dla Dantego, a ty sobie weź porcję. Czy to stoi, czy to lewituje? <laughs> Oczywiście, że to lewituje, matko. Dobra. Myślę, że Dante sobie poradzi. A wy, kochani, o widzę, że pogoda się poprawiła. To dobrze, to dobrze. To bardzo cieszy. Towarzystwo, no pogadajcie sobie, skoro wam y, towarzystwa brakuje. Jak tam się piesek czuje? Chyba ma trochę lepszy humor niż miał, kiedy tam z nami łaził. Przynajmniej nie szczeka na wszystko. Możesz go, kochana, przytulić i myślę, że ty się czujesz trochę zmęczona, ale jest czternasta, to po prostu przytnij sobie komara. Yy, tobie, mój drogi, brakuje towarzystwa i higieny. No dobra, ale ona poszła spać, to już sobie z nią nie pogadasz. Weź tutaj w takim razie pogłaszcz psa. Yy, Zaproponuj mu przyjaźń, jeżeli jeszcze się nie przyjaźnicie. Nie, nie idziemy na żaden bal. Pozmywaj i tak sobie myślę, że chodź, weźmiesz... Mm, dumaj nad falami, mój drogi, a potem będę chciała, żebyś sobie poćwiczył coś. Aha, ale oczywiście nie czujesz się na siłach. No, miejmy nadzieję, że pomoże ci prysznic.
Już przycięłaś tego komara? Trochę krótko. Ukryj się przed wszystkimi. A potem jeszcze przytnij raz. Piesu, ogarniesz, że to jest dla ciebie? No pewnie, że ogarniesz. Super. Wspaniale. Muszę tak zacząć robić w postapo. W ogóle muszę coś nagrać dla postapo. Dante, coś ci jest. Jesteś z czegoś niezadowolony. Chcę wiedzieć dlaczego i co. Hmm, czy mogę cię zapytać, co się stało? Chodź tu, przytul jeszcze piesa. Zobacz, co tam. Co mu tam nie pasuje, bo on jest jakiś taki nieszczęśliwy, ale ja nie wiem dlaczego. O, no właśnie, kochany. Nie wiem, co mu jest. Hmm. Może idź z nim na spacer, co? Idź na krótki spacer. Jesteś zmęczona, więc nie na długi. O, a ty się tutaj y, poczułeś znacznie lepiej, co mnie cieszy. E, w takim razie poćwiczysz troszeczkę charyzmę. Chodź tu, kochany. Użyj może tego płynu do mycia twarzy w pierwszej kolejności, a potem ćwicz przemowy. I znowu pada. No niestety, pogoda nie jest najlepsza. Kurczę, na ten spacer to też nie jest może najlepsze rozwiązanie, ale, ale no taki króciutki, no troszeczkę tylko, dosłownie troszeczkę. Poszłabym z wami do baru, ale ty się znowu będziesz źle czuł, bo tam będzie ta muzyka, której nie lubisz. <laughs> Więc chyba sobie daruję. Chyba sobie daruję i myślę, że sobie tutaj troszeczkę może poflirtujecie. Mm, festiwal miłości. Wypadałoby was kiedyś na jakiś zabrać. Nie powiem, nie powiem. To chyba nie jest najgorsze, najgorszy pomysł. Dobra, y, robaczki, wracajcie do domu, co? Już wystarczy tego spaceru. Ja wiem, że jest fajnie i że chciałam, żebyście sobie jednak pospacerowali, ale przy tej pogodzie to chyba nie jest dobry pomysł. Sprawdźmy, co ty tu jeszcze masz ciekawego. Hmm. Mamy jakiś relikt, który możemy z czymś połączyć. No dobrze. Kochani, do domu. Już. Do domu. Oboje. Wracajcie. No dobra, będzie czwarty poziom charyzmy. A wiesz co, jak już skończysz ćwiczyć, to jeszcze zatuszuj mm, trądzik. Będziesz się troszeczkę lepiej czuł może. I mowę motywacyjną może mógłbyś sobie zapodać. Ty biedna dzisiaj po prostu cały czas mokniesz. Ciekawy sposób używania telefonu, nie powiem. No i jesteś znów wykończona. Hmm. Chodź tu, kochana, jeszcze raz przytniesz komara. Już nie chciałam... O, kończy się urlop. No dobra, no to jutro jeszcze pozwiedzam z nimi troszeczkę, wiecie, yy, sama. Yy, przejdę tutaj te inne miejsca, w których jeszcze nie byliśmy, o ile oczywiście pogoda dopisze. Yy, no i zobaczymy się w następnym odcinku, prawdopodobnie już u nich tam w domku.
Kochana, co tobie? Ty cały czas jesteś niezadowolona. Weź się może odpręż. Właśnie jakąś taką bitwę na poduszki między wami bym zrobiła, może jakieś figlowanko, no ale chciałabym, żeby on sobie tutaj tą charyzmę rozwinął. E, ale widzę, że nie idzie mu to za dobrze, a ty się już źle czujesz, więc wiecie co, tym właśnie zakończymy odcinek. O właśnie tak, że urządzimy sobie bitwę na poduszki z Simem imieniem Emma, bo widzę, że on, on nie ma za bardzo ochoty na figlowanie, bo jest bardzo nieszczęśliwy, ale może ta bitwa na poduszki mu pomoże. A dlaczego ty, Emmo, jesteś zła? Kochanie moje. Nic nie jest w porządku. O nie. No dobra, ale chyba bitwa na poduszki jest czymś, na co oboje macie ochotę. <laughs> Tak to jakoś wygląda, więc spoko. Czekajcie, zrobimy zdjęcia. <laughs> Ojejku, jejku. Dobra, to był dobry pomysł, bardzo mi się to podoba. Kochani, tym uroczym i jakże brutalnym akcentem się z wami żegnam. Życzę wam miłego simowania. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!